Dobry wieczór, Mariusz Mix, Golonka, telewizja Trwam dla siebie. A dzień dobry. Chcieliśmy zapytać, jakim syn był dzieckiem, gdy był mały?
Jak był mały? Dobrym był dzieckiem.
Ale nie całkiem mały.
No tak, jak był malutki, to był dobry. Jak był już troszkę starszy, no toście chodzili, obaście chodzili.
Ja sobie nie przypominam.
Ale ja pamiętam. <laughs> Chciało się wam troszeczkę takiej bójki, nie bójki z kolegami. To był klaps, to był pas.
To się wytnie, wytnie się.
Wtedy było wolno.
Babciu, opowiedz taką jakąś fajną przygodę, taką niezapomnianą z dzieciństwa Krzyśka. Coś, co ci zapadło w pamięć.
O, co mi zapadło w pamięć i to będzie długo w pamięci, niespodzianka zaręczynowa.
A gdzie były zaręczyny?
Gdzie były zaręczyny? U Rusinów.
Botaniczny.
To było zaproszenie na grilla i to było bardzo, bardzo wielka niespodzianka dla wszystkich.
Romantyk.
Zaskoczenie, jak właśnie powiedział z pierścionkiem zaręczynowym: Agnieszko, czy wyjdziesz za mnie?
Ścięło z nóg wszystkich.
To znaczy myśmy wiedzieli, ale reszta nie wiedziała i tak, było bardzo, bardzo zaskoczenie.
Jaka jest ta jedna, jedyna recepta na szczęśliwy, udany związek? No bo ty z takim stażem chyba coś możesz powiedzieć. No my co te 2 lata, to przy twoim stażu to nic.
Żyć długo i szczęśliwie.
I tyle?
Ale tyle?
No jak? I nic nie robić.
Tylko te,
I nic nie robić, nie kombinować.
A te dzieci to skąd to się?
To z natury.
Jak w szkole się uczył syn?
Było bardzo pod górkę, w Przecławiu jedna, na Podolu dwie, a jeszcze do szkoły tak wysoko, tak piętrowo, a jeszcze i dwa piętrowo. Bardzo, bardzo. Z tyłu.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Piotr jako znajomy, rodzina, kolega, rówieśnik powiedziawszy, takie pytanie mamy. No bo z Krzyśkiem się znasz od takiego chyba gdzieś, tu nie wiem czy... O, dobre określenie.
A to od jednego?
Od jednego.
Powiedz nam, może ty będziesz wiedział, jak on się z Agnieszką poznał?
Tego nie wie nikt. Jak to było? Wszedł, wywrócił się, podnosi się, patrzy, a to Agnieszka.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ala jako nauczycielka Krzyśka, tak?
WF-u.
WF-u, tak.
Oczywiście.
Powiedz, jakim Krzysiek był uczniem.
Uczęszczał na lekcje w ogóle, czy nie?
To był wspaniały łobuz.
A, <laughs> rozumiemy.
Więcej, jakieś takie ciekawe, pamiętasz coś, co ci zapadło w pamięć?
No, chodził do bardzo trudnej klasy. Bardzo tych łobuzów lubiłam, ale dawali mi popalić.
Krzysiek również?
Oczywiście, nie był.
Nie było, nie patrzyłaś przez pryzmat rodziny.
Słuchaj, nie mogłam patrzeć przez pryzmat rodziny, bo to była klasa technikum, faceci, sami faceci.
Ile ich było?
Ale bardzo go lubiłam.
Ile ich było?
No, to była grupa 20 paru, 40 paru było.
Z 30.
Ja miałam podzielone na grupę, ale Krzysiu był bardzo w tej grupie naprawdę wyrozumiały i on mocno mi nie dawał popalić, więc bardzo mu byłam za to wdzięczna.
Dzięki.
Miał względy dla ciotki, <laughs> kuzynki.
Czyli jakieś były.
Czyli jakieś powiązania były.
Nie, były, no bardzo mnie szanował.
Czyli miałaś do niego taką malutką słabość.
Dużą słabość miałam do niego i mam cały czas.
Takie pytanie.
Mariusz Mix Golonka.
Takie pytanie, takie pytanie, tak na szybko, na ciepło.
Golonka.
Jaka Agnieszka była, jak była dzieckiem? Jakim była dzieckiem?
Dobrym dzieckiem.
Dawała popalić ostro?
Nie, zazwyczaj nie.
Pan myśli Agnieszka, to co się panu przypomina?
Strasznie lubiła ginąć.
Tak?
<laughs> No parę razy zginęła.
A to jakim to?
No trzeba się żony pytać prędzej. Bo ja jej nie szukał i po Dębicy i na Podolu.
Ale to jak była taka mała, czy już taka?
A jak mało była.
A jak się w szkole uczy?
Teraz to ja bym pojechała tam do Rusina, to też zginie.
Zginie, zginie.
Nie, w krzokach.
Ale to pani Bogusiu, to jak zginie, to i źle nie będzie.
To już jest po dziewczynie, tak?
No właśnie, to teraz to już.
Też tak myślę.
Poradzą sobie na pewno. Jak w szkole, jak się uczyła?
Właśnie, jak w szkole, jaką była uczennicą?
Dobra.
Pani jako mama Agnieszki, no dużo informacji posiada. Większość gości no nie zna jej tak dobrze, na przykład ze strony pana młodego. Ulubiona zabawka z dzieciństwa?
Lalka.
Jaka?
Jaka? Duża miała taką. No.
I co, woziła we wózku? Czyli co, lubi dzieci? Już widzę, dzieci ją też lubią.
Lubi.
A niech pani powie.
Ją lubię.
Też.
A to coś może będzie po weselu.
Może będzie.
Najlepsza koleżanka, kolega ze szkoły. Oprócz Krzyśka.
Oprócz Krzyśka? Ale ja zginęła? Nie, najpierw w domu zginęła, to dziadziu ją pilnował. Dziadziu pilnował, a bo ona zginęła, później musieli szukać, nie? Po wodach, po tym, po tamtym. No. A wreszcie była w domu starym, w tym, w zbożu się bawiła. No. A teraz trzeci raz już zginęła.
A teraz to już zginęła na cacy.
Na całe zginęła. Teraz ja niech chłop szuka.
Dziękujemy bardzo.
Recepta, jedna recepta na udany i szczęśliwy związek.
No chyba miłość. No i szczęście w rodzinie.
O, jeśli chodzi o dzieci, co powinni mieć pierwsze, syna czy córkę?
Właśnie, jaki typ?
To by na pewno chciał Krzysiek pierwszy.
Mówię.
Pewnie syna.
A dlaczego?
Jak to ojciec. <laughs>
Paulina, bardzo dobrze się znacie z Agnieszką. No od
27 lat.
No właśnie. Powiedz mi taki typ, tak na ucho. Jak myślisz, kto będzie w sypialni rządził?
No Agnieszka.
Myślisz?
Na pewno Agnieszka?
To jest rodzinne.
Czyli Paulina mówi z własnego...
A to u was też, tak?
Janusz, nie słuchaj.
Janusz, to prawda?
Kłamie.
Nie, tak.
No.
No.
No kto rządzi? Ja?
Mama rządzi.
No, chyba nie wiem gdzie, w kuchni.
Ulubiona potrawa Agnieszki.
Pizza.
Pizza. Nie, no nie przenoście jej pracy do domu.
Kebab.
A to już lepiej, bo Krzysiek chyba też kebaba bardziej.
Krzysiek tak samo kebaba.
Jaką była siostrą?
Kłóciły się.
Tak, strasznie by się kłóciły, a później...
A teraz?
Nie.
Jedna za drugą?
Tak.
A co ze szkołą?
Właśnie, jaką Agnieszka była
Chodziła na wagary.
Czyli co, rozbieżność taty zdaniem?
No tutaj to...
Bo zawsze rodzice nie wiedzą, że chodzi na wagary, nie? Krzysiek też chodził na wagary.
A to wiemy, to pamiętam, wiem, wiem.
No.
To już tata jego mówił właśnie, że częściej go nie było, jak był w szkole.
Właśnie.
Recepta na udany związek małżeński.
Recepta na udany związek to jest raz dziennie, codziennie.
A.
Lucyna, pytanie, no bo znasz Krzyśka nie od wczoraj.
Tak.
Kto będzie rządził w sypialni?
Ja myślę, że Krzysiu.
Tak?
Znaczy, mam taką nadzieję i tego mu życzę.
Ale słyszeliśmy już, że będzie jednak Agnieszka.
To niech to zostanie pół na pół.
Krzysiek, Lucyna wierzy w ciebie.
Ja wierzę w Krzysia.
Kto będzie rządził w sypialni u was?
No na pewno ja.
Kto powiedział pierwszy raz w waszym związku „kocham cię”?
Ja.
A kiedy to było? W jakich okolicznościach?
A tego to nie pamiętam, ale 9 lat temu.
Czy planujecie jakieś w najbliższym czasie jakieś potomstwo?
No to zobaczymy.
Pierwszy będzie syn czy córka?
Będziemy robić syna.
Kiedy były zaręczyny? I gdzie?
U mnie w kwietniu, w tamtym roku. W tamtym roku.
Co cię skłoniło do zaręczyn?
Nie wiem, nie chciało mi się już jeździć. <laughs> No, wzrost cen paliwa to raz i amortyzacja samochodu.
Powiedz mi, kto będzie, tak cicho, bo dzieci kto będzie rządził w sypialni?
O, ja, pewnie, że ja.
No, druga osoba już mówi, znaczy się pierwsza to powiedziała twoja siostra, obstawiała, wierzy w ciebie.
Dobra.
Ale takie pytanie, bo wiesz, na przykład dużo gości jest ze strony Krzyśka, to tak, no nie wiedzą, w jakich okolicznościach się poznaliście?
No, Pamiętam, na dyskotece.
Pamiętasz? Tak?
No.
Ile mieliście wtedy lat?
18.
A co to była za dyskoteka?
Gdzie to było?
Na Bobrowej.
Na Bobrowej? I co, i podszedł i zagadał taki w ogóle?
Nie, z Pauliną pod ławką leżał.
Swoją? <laughs> Matka jak się dowie, to będzie.
Ja myślałam, że on do Pauliny, a on, kurczę, do mnie. Ale tak naprawdę to pod ławką z Pauliną leżał. Taka ławka była, o.
Aha, ciekawie. Mama na pewno będzie dumna z syna. A takie pytanie, no bo dziewczyny są bardziej uczuciowe i tak powiem otwarte w takich sprawach. Kto pierwszy powiedział, że kocham cię? Ty?
Ja!
Kto pierwszy raz kogo pocałował? Tak wiesz, z inicjatywą wyszedł. Ty czy Krzysiek?
No chyba on.
O, to jeden,
no, on, jednak on. Pamiętam.
A jak długo byliście razem przed ślubem?
9 lat.
A co was skłoniło do tego, żeby wziąć ślub?
Dorośliśmy?
Planujecie dzieci w najbliższym czasie?
Dziękuję. No.
Planujecie dzieci? A opowiedz mi, co...
11, drużynę piłkarską.
Nie, nie chodzi mi o...
A rezerwowych?
Nie chodzi mi, Aga, o liczbę. Nie chodzi mi o liczbę.
Dobra.
Co obstawiasz, będzie pierwszy syn czy córka?
Nie wiem, chyba córka.
Myślisz, że córka. No wiadomo, loki, sukienki, te sprawy, różowe buty, spinki.
Mniej problemów.
Jako świeżo upieczona żona, małżonka taka, jaką dla innych taką dasz dobrą radę? Jaka jest twoja recepta, no bo jesteście już w sumie 9 lat. Jedna, jedyna recepta na udany związek.
Cierpliwość.
Tyle?
Słyszałem, że wysokie ceny paliwa.
A co ma paliwo do rządu? Przecież do mnie miał niedaleko.
Nie chodził na piechotę?
Może z powrotem.
Tak
On się bał, słyszałem, że wieczorem wracać do domu.
Potwierdzasz? Kiwamy głowami, że tak. Nie ma pana młodego, życzyłabym wam wszystkiego najlepszego i żeby całe wasze życie było takie piękne jak ta noc.
Dzięki wielkie.
Chodźmy się bawić dalej.
Dziękujemy bardzo również.
Szanowni goście, drodzy rodzice, rodzeństwo, krewni, byliśmy na przyjęciu u Krzysia i u Agnieszki. Jest bardzo sympatycznie, miło, dobre jedzenie, fajna atmosfera. Dowiedzieliśmy się ciekawych rzeczy, że trzeba być cierpliwym, chodzić długo i jeździć samochodem, ale jeśli ceny paliwa przekroczą 6 zł, trzeba się ożenić. Z domu weselnego Red Rose w Przecławiu
Mariusz Max Golonka.
i ja, Telewizja Trwam w Tobie.